Fuck. Dobra, tu jest. I co? A ja nie pojadę. Ty, ciekawe, czy on tu dobiegnie na przykład. Elo, frajerze. Teraz. Znaniecka, kurwa. Ha, ha! Ha! Mam, kurwa, zero... Tu było. Kurwa! Gdzie ja jestem? Wyjebałbym mu z liścia, ale boję się obrócić. Ui! No i chuj, skacz. Tu! Ja pierdolę. Zobacz, tyłem. O! O! Przodem. Trzy... Kurwa!